Wybór notariusza do zakupu nieruchomości we Włoszech. O co pytać, na co zwrócić uwagę, na co się przygotować. O tym będzie w tym filmie. A to jest kanał Paulina pomaga kupić dom na Sycylii. Chodźcie! Dzień dobry, nazywam się Paulina Wojciechowska. Witajcie na moim kanale. Kiedy kupujecie nieruchomość we Włoszech, możecie skorzystać z usług agencji pośrednictwa, ale nie jest to obowiązkowe. Możecie zatrudnić prawnika, czy to polskiego, czy włoskiego, do sprawdzenia dokumentów, do napisania umowy przedwstępnej, ale to też nie jest obowiązkowe. Możecie skorzystać z usług technika, geometry tak zwanego, architekta, inżyniera, kogokolwiek innego do sprawdzenia stanu nieruchomości, zgodności z dokumentami, ale to też nie jest obowiązkowe. Możecie skorzystać z usług tłumacza, ale jeżeli znacie, jeżeli znacie język włoski, to też nie będzie Wam potrzebne. Jedyną osobą, której na pewno nie unikniecie w całym procesie, jest notariusz. Z, nota- z usług notariusza skorzystać musicie.
Zanim przejdziemy do tematu, chciałam jeszcze przypomnieć Wam, że moje filmy mają charakter informacyjny. Dzielę się z Wami moją wiedzą i doświadczeniami, ale to nie jest porada prawna, ja nie jestem prawnikiem, to nie jest porada inwestycyjna ani podatkowa. Całość oświadczenia na ten, na ten temat widzicie teraz na ekranie. I wracamy do filmu.
I teraz, jak wybrać notariusza? Przede wszystkim, kto wybiera notariusza? Notariusza zwyczajowo we Włoszech wybiera ten, kto mu płaci, czyli kupujący, ponieważ zwyczajowo koszty aktu pokrywa kupujący. I znowu mówię, zwyczajowo. Można umówić się inaczej ze sprzedającym, aczkolwiek jeszcze się nigdy z tym nie spotkałam, ale teoretycznie można. Jeżeli to kupujący wybiera notariusza, a kupujący jest na przykład cudzoziemcem i pierwszy raz w życiu kupuje nieruchomość we Włoszech i żadnego notariusza nie zna, no to co ma on, biedny, zrobić? Jak go ma wybrać? Może oczywiście oprzeć się na poleceniu, na poleceniu na przykład przez agencję nieruchomości, z której usług korzysta. I tutaj każda agencja ma swoją ulubioną kancelarię albo kilka kancelarii, z którymi współpracuje, z którymi już ma nawiązane kontakty, procedury na współpracę i tak dalej, i tak dalej. Można z takiej rady skorzystać. Zaletą niewątpliwie będzie to, że kontakty z kancelarią przejmie w całości agencja i nie będziemy musieli się to martwić. Zaletą również czasami wadą, ponieważ możemy mieć bardzo małą kontrolę nad całym procesem organizacji aktu, a może chcielibyśmy wiedzieć troszeczkę więcej o tym, jak ten akt będzie przeprowadzany już zawczasu.
Także tutaj e, potem komunikacja między nami a agencją będzie waż-, bardzo ważna, żebyśmy mieli pewność, że powiedzieli notariuszowi i zapytali notariusza o to wszystko, co my chcielibyśmy wiedzieć i o co chcielibyśmy zapytać. Można oczywiście skorzystać z polecenia również znajomych, jeżeli mamy takowych, którzy już kupili nieruchomość w podobnej okolicy i już znają na przykład notariusza, z którego usług korzystali, byli zadowoleni. Może tak być i to my wskazujemy agencji sprzedającemu, że właśnie w tej kancelarii chcielibyśmy podpisać akt. Wreszcie zdarzają się sytu-, sytuacje, gdzie to sprzedający chce, żebyśmy podpisali akt u tego konkretnego notariusza, jego znajomego notariusza. No to jest powiedzmy najmniej preferowana, bo jakkolwiek notariusz jest osobą zaufania publicznego, jest urzędnikiem państwowym, jego odpowiedzialnością jest być bezstronnym, no to jednak jesteśmy tylko ludźmi i notariusz, który zna kupującego, a nas nie zna. Z nami nie ma kontaktu bezpośredniego, bo jest też bariera językowa. A jeszcze może podpisywał poprzedni akt zakupu tej nieruchomości i gdyby tam znalazł się jakiś błąd, to albo go nie zauważy i go powieli, albo się nie będzie z nim specjalnie wychylał. Powiedziałabym, że to będzie najmniej preferowana opcja, ale niekoniecznie całkiem do, e, do odrzucenia. To zależy wyłącznie od Was. Można oczywiście znaleźć sobie notariusza również z książki telefonicznej. E, można poszukać notariusza na portalu włoskiego notaria-, notariatu. E, adres to w w w kropka notariato kropka it. Tam są wpisani wszyscy notariusze we Włoszech. Gdzie ten notariusz ma być? Zwyczajowo ma on być gdzieś niedaleko kupowanej przez Was nieruchomości. Co prawda nie jest niemożliwym podpisanie aktu zakupu nieruchomości, która znajduje się na Sycylii, w Mediolanie na przykład, bo możemy sobie wybrać naszego zaufanego notariusza no, gdziekolwiek. Jeżeli mamy zaufanego notariusza w Mediolanie, no to czemu nie w Mediolanie? Dlatego, że również sprzedający muszą na ten akt dojechać, prawda? Także mm, tutaj to byłby, wiązałoby się z dużym dyskomfortem może dla nich dojechać z Sycylii na przykład. E, jeżeli jest agencja, to również agent zwykle stawia się na akcie. E, nie musi, ale, ale zwykle to robi. W związku z tym najczęściej jednak notariusza wybiera się w pobliżu kupowanej nieruchomości. W pobliżu, jak daleko, jak blisko. Zwykle dojazd kilkudziesięciu kilometrów do kancelarii nie jest problemem dla nikogo. Zwykle mówię, no bo oczywiście zdarzają się takie przypadki, gdzie na przykład sprzedający jest osobą starszą czy osobą schorowaną i ma problemy z dłuższymi podróżami. W ekstremalnych przypadkach można również poprosić notariusza o podpisanie aktu w domu, w miejscu zamieszkania na przykład sprzedającego, który jest osobą starszą. To się zdarza, bywałam również na takich aktach, także, e, także można o to prosić, jeżeli jest taka konieczność, ale najczęściej w typowej sytuacji wybiera się notariusza powiedzmy w promieniu pięćdziesięciu kilometrów.
Jak wybrać tego notariusza, jeżeli go nie znamy? Możemy oczywiście opierać się tylko na cenie. Możemy po prostu zdobyć wyceny tego samego aktu notarialnego od kilku notariuszy i wybrać najtańszego, co nie będzie znaczyło, że on będzie najlepszy albo najgorszy. No jest to jakieś kryterium. Różnice między notariuszami, którzy są na podobnym poziomie i na podobnym etapie kariery, będą pewnie niewielkie, różnice w honorarium. Duża może być różnica między renomowaną kancelarią starej daty, a kancelarią, która dopiero otwiera i notariusz jest młody i dopiero zbiera klientelę. Tam mogą być większe różnice w cenie aktu notarialnego. To, na co zwróciłabym uwagę, to już na etapie wyceny ustalenie dokładnie, jakich usług od naszego notariusza oczekujemy, bo to szczególnie w przypadku, kiedy kupującym jest cudzoziemiec, nie mówiący po włosku i nie mający konta we włoskim banku, nie jest takie całkiem oczywiste. I uwaga, zacznijmy od tego, jakich, notari- jakich informacji w ogóle notariusz potrzebuje od nas, żeby wycenić akt notarialny. Absolutnym minimum do wyceny po prostu samego aktu notarialnego, takiego, który na przykład jest podpisywany przez same osoby mówiące po włosku i mające konta we włoskich bankach, czyli takie, taką typową sytuację, a nie z udziałem cudzoziemców, notariusz potrzebuje danych katastralnych naszej nieruchomości. O tym, co to są dane katastralne i co to jest wartość katastralna, mówiłam w osobnym filmie, do którego Was tu odsyłam i do którego link, uwaga, wyskakuje gdzieś tu nad moją głową. Ok? Czyli dane katastralne naszej nieruchomości to nic innego jak to, co w Polsce nazwalibyśmy numerem księgi wieczystej. Tutaj jest to numer arkusza mapy, numer działki, numer ewentualnie jednostki ewidencyjnej naszej nieruchomości i dochód katastralny, bo to na podstawie tego dochodu katastralnego notariusz obliczy wartość katastralną, a potem wszystkie podatki, które będziemy płacić od aktu notarialnego. O kosztach aktu też już był osobny film, do którego znowu Was odsyłam gdzieś tu, bo nie będę teraz o nich mówić. Ale musimy znać właśnie dane katastralne naszej nieruchomości i podać je notariusza, notariuszowi. Notariusz musi znać również cenę, jaką ustaliliśmy ze stroną sprzedającą i być poinformowany, czy na przykład był już wpłacony jakiś zadatek. Jeżeli płaciliście już jakiś zadatek i płaciliście go przelewem, bo tak powinniście go zapłacić, no chyba że macie czek, to yy, kopię, zachowajcie kopię potwierdzenia przelewu, ponieważ notariuszowi ona będzie potem potrzebna do aktu. Także minimalne informacje, których notariusz potrzebuje na samym początku, to właśnie dane katastralne i ustalona za nieruchomość cena. I to pozwoli mu na ustalenie podatków od zakupu i na ustalenie swojego honorarium. Ale, ale, uwaga, uwaga. Podatki zależą od wartości katastralnej, honorarium zależy od ceny. Ale Do honorarium mogą być doliczane dodatkowe, e, dodatkowe kwoty i dlatego właśnie musimy powiadomić notariusza o jeszcze dodatkowych usługach, których od niego oczekujemy. Jakie to mogą być usługi? Po pierwsze, jeżeli nie posiadamy konta we włoskim banku, a o tym też już był osobny film, w ogóle listę filmów, który, z którymi musicie się zapoznać, żeby wiedzieć, o czym tutaj mówię, e, umieszczę również pod tym e, filmem i będziecie mieli zadanie domowe. W każdym razie, jeżeli będziemy chcieli skorzystać z depozytu notarialnego do zapłaty e, kwoty należnej za mieszkanie, za dom, za nieruchomość, to również o tym trzeba powiadomić notariusza na samym początku przy zapytaniu o wycenę aktu, ponieważ korzystanie z tego depozytu notarialnego najczęściej wiąże się z dodatkową opłatą. To mogą być kwoty rzędu kilkuset euro, czasami trzystu, czasami dziewięciuset, bo i z takimi się spotkałam. Czasami jest to procent od deponowanej kwoty, ale o tym fakcie trzeba notariusza powiadomić. Drugą sprawą, o której musimy notariusza powiadomić, jest, kwest- są kwestie językowe. Jeżeli nie znamy języka włoskiego, no to nie możemy podpisać aktu po prostu po włosku. Na ten temat też już był osobny film, ale notariusz musi wiedzieć, czy chcemy podpisać akt w obecności tłumacza i chcemy, żeby był to akt dwujęzyczny, czy na przykład wyznaczymy pełnomocnika i na przykład to pełnomocnictwo w ogóle przeprowadzimy w Polsce i przyjdziemy z gotowym, pełnomocnik przyjdzie na akt z gotowym pełnomocnictwem w ręku, ponieważ również od tego będzie zależało honorarium notariusza. Przeważająca większość notariuszy, jeżeli ma do czynienia z aktem dwujęzycznym, który jest dla nich o tyle bardziej kłopotliwy, że po pierwsze muszą przygotować tekst aktu odpowiednio wcześnie, żeby dostarczyć go tłumaczowi do przetłumaczenia. Po drugie muszą liczyć się z tym, że samo odczytywanie aktu będzie trwało co najmniej dwa razy tyle, co normalnie. Przeważająca większość notariuszy dolicza do swojego honorarium następne kilka stów właśnie za tę fatygę. Także znowu o tym musimy notariusza powiadomić, tym bardziej, że istnieją notariusze, którzy aktów dwujęzycznych w ogóle się nie podejmują. I w takich wypadkach wymagają, żeby osoba, która nie zna języka włoskiego, wyznaczyła pełnomocnika i to ten pełnomocnik podpisze akt notarialny po włosku, a wcześniej będzie przeprowadzane albo tylko pełnomocnictwo dwujęzyczne, albo w ogóle będą wymagali tego pełnomocnictwa sporządzonego gdzie indziej. O tym też już było w filmie właśnie o kwestiach językowych. Także zapytajmy o to zawczasu i najlepiej na piśmie. Dlaczego? Dlatego, żeby wszystko było jasne, co jest w, naszym, w naszej wycenie zawarte. W naszej wycenie powinny być również zawarte kontrole ksiąg wieczystych, czyli to właśnie, co notariusz e, sprawdzi, czy nie ma żadnych obciążeń na hipotekach, na hipotece i czy nasza nieruchomość nie jest zadłużona.
I teraz, po uzyskaniu wyceny, i najlepiej, żebyśmy dostali ją na piśmie, przechodzimy płynnie do tego, czego oczekiwać od notariusza. Co notariusz ma obowiązek sprawdzić we Włoszech? Powiem Wam, że niewiele. Powiem Wam, że niestety niewiele. Uwaga! Pierwsza sprawa. Notariusz ma obowiązek sprawdzić, zidentyfikować osoby, które stają do aktu. Czyli musi mieć dokumenty tych osób albo przesłane wcześniej, albo sprawdzone i skserowane w momencie, w momencie aktu notarialnego. I w akcie notarialnym pojawi się fraza, że osoby, których tożsamości ja, notariusz, jestem pewien. Po drugie, musi sprawdzić, czy te osoby, szczególnie sprzedający, reprezentują pełną własność nieruchomości. Jeżeli ma być kupiona pełna własność nieruchomości, to ona ma być reprezentowana. Czyli czy to te osoby wynikają z historii nieruchomości jako właściciele całości prawa własności. To musi sprawdzić notariusz. I notariusz ma obowiązek w akcie notarialnym udokumentować ostatnie dwadzieścia lat historii posiadania tej nieruchomości. I to musi się zgadzać z tym, co jest zarejestrowane w urzędzie katastralnym. Gdyby czasem się nie zgadzało, to najpierw będzie trzeba wyprostować rejestrację w urzędzie katastralnym. To też się często zdarza. I musi się zgadzać z, ty, z tożsamością osób, które stają do aktu w wyznaczony dzień. Muszą być one obecne lub reprezentowane przez pełnomocników. I to jedno. Następna sprawa. Notariusz oprócz tego ma obowiązek wpisać do aktu numery pozwoleń na budowę i wszelkich e, innych dokumentów budowlanych, które dla danej nieruchomości były wydane po pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Jeżeli są jakieś wcześniejsze, to już nie ma obowiązku e, wnikania w nie. I ma obowiązek przyjąć od sprzedającego oświadczenie, że nieruchomość jest, została wybudowana na podstawie tych pozwoleń i jest z nimi zgodna. Oraz oświadczenie od obu stron, że nieruchomość jest zgodna z mapką katastralną. A mapka katastralna leży w, tej, w tym momencie na stole i obie strony podpisują tę mapkę, czyli przyjmuje oświadczenie, że nieruchomość wygląda tak jak na mapce katastralnej, a przynajmniej nie ma rozbieżności takich, które e, powodowałyby zmianę dochodu katastralnego nieruchomości i, e, i w ten sposób zmieniały podstawę do opodatkowania, bo to jest najważniejsze dla państwa włoskiego. Oczywiście jak każdy kraj, państwo włoskie głównie dba o swój interes i o podatki, a nie o interes koniecznie nas, nasz, czyli e, wszystko na oświadczeniach, ale najważniejsze, żeby mapka katastralna, czyli mapka zarejestrowana do celów podatkowych, zgadzała się względem ilości pomieszczeń i wielkości nieruchomości z tym, co jest, co jest na miejscu, bo musimy płacić podatki od tego, co rzeczywiście kupujemy. I tutaj na przykład cała reszta jest już na oświadczeniu, prawda? Zgodność z pozwoleniem na budowę to jest tylko oświadczenie. Notariusz nie ma obowiązku tego sprawdzić, wręcz spotkacie się z notariuszami, którzy umieszczają odpowiednią frazę w akcie notarialnym, że oni nie są żadnymi technikami, nie mają obowiązku tego sprawdzać. O tym też już mówiłam, że na przykład w niektórych regionach, tak jak w Toskanii, jest obowiązkowe przedstawienie do aktu notarialnego ekspertyzy technicznej, w której technik wyznaczony albo przez kupującego, albo przez sprzedającego, bo to podlega negocjacjom, potwierdza na własną odpowiedzialność zgodność nieruchomości z dokumentacją budowlaną, bo notariusz tego nie sprawdza. Na Sycylii nadal nie ma takiego obowiązku, więc możecie zatrudnić sobie takiego technika, który to zrobi, ale nie musicie. W takim wypadku będziemy opierać się tylko i wyłącznie na oświadczeniach. Notariusz ma również obowiązek pouczyć strony o sprawach takich jak na przykład obowiązek płatności za nieruchomość tylko płatnościami rejestrowanymi, czyli za nieruchomość możemy płacić tylko czekami albo przelewami. Notariusz najpierw poucza, a następnie przyjmuje oświadczenie od stron na temat, na temat tego, jak było płacone za daną nieruchomość, czyli wszelkie czeki i przelewy zostają dokładnie opisane, dlatego właśnie przydadzą nam się potwierdzenia przelewów, bo mają być dokładnie opisane albo z numerem transakcji, albo na pewno z datą i z kontem, z którego wyszedł dany przelew, na który poszedł. Dokładnie, dokładnie opisane wszystkie płatności. Notariusz przyjmuje oczywiście również inne oświadczenia na temat stanu cywilnego stron, na temat chęci skorzystania lub nie z ulgi podatkowej. Całą serię oświadczeń, ale to są tylko i wyłącznie oświadczenia. To, co notariusz jeszcze ma obowiązek sprawdzić, to przeprowadzić właśnie kontrolę hipoteczną. Kontrolę obciążeń danej nieruchomości, ponieważ oświadczenie sprzedającego, że nieruchomość jest wolna od obciążeń, które znajdzie się w akcie, ma być sprawdzone również przez notariusza. I tutaj e, warto zapytać notariusza w momencie, kiedy będziemy już prosić o wycenę, ile kontroli hipotecznych przeprowadzi. Czy przeprowadzi tę kontrolę zaraz przed aktem, na dziesięć minut przed aktem, czy również wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że spotkałam się już z taką nieprzyjemną niespodzianką, że o istniejącym na nieruchomości obciążeniu strona dowiedziała się, strona kupująca dowiedziała się dosłownie na dziesięć minut przed aktem, ponieważ notariusz wcześniej tego nie sprawdził, a miał dokumenty nieruchomości już od miesiąca, jak organizował akt. Lepiej byłoby wiedzieć o tym wcześniej, żeby potem e, ustalić, co trzeba ze sprzedającym, prawda? Także o to warto pytać, kiedy taka kontrola będzie przeprowadzona, czy będzie przeprowadzona tylko raz, czy więcej razy. Jeżeli korzystamy z depozytu notarialnego, to on da nam dodatkowe zabezpieczenie w postaci dodatkowej kontroli jeszcze po podpisaniu aktu. Zawsze mówię, warto z tego skorzystać.
Cóż jeszcze? Mam tutaj jeszcze troszeczkę notatek. E, I teraz, o co pytają mnie najczęściej Polacy yy, i co wnioskuję jest różnicą między aktami notarialnymi we Włoszech a w Polsce. Niestety w Polsce byłam na akcie notarialnym raz jeden w życiu i to w przypadku sprzedaży nieruchomości własnej w rodzinie, także było to bardzo dawno temu. Nie mam takiego doświadczenia w polskich aktach notarialnych, ale powiem Wam, z jakimi komentarzami się spotykam i co już wiem, że jest różnicą. Pierwsza podstawowa różnica. Z aktu notarialnego we Włoszech nie wyjdziecie od razu z wypisem aktu. Z wypisem z aktu, z kopią aktu. Nie dostaniecie jej od razu. Będziecie na nią czekać aż do zarejestrowania aktu i uwidocznienia go w księgach wieczystych, co może zająć nawet miesiąc. Jeżeli bardzo chcecie wyjść z jakimś dokumentem, możecie poprosić o certyfikat podpisania aktu. To będzie nic innego jak po prostu jedna kartka, na której notariusz potwierdzi, że u niego dzisiaj miał miejsce taki a taki akt. Ale tak naprawdę ten dokument do niewielu rzeczy Wam się przyda. Może przydać się do przepisania mediów, aczkolwiek z mojego doświadczenia w energetyce w ogóle go nie wymagają, bo opierają się na oświadczeniach, a wodociągi za to i tak i Urząd Gminy chcą kopii aktu, na którą trzeba poczekać. Także zwykle ten certyfikat się prawie do niczego nie przydaje, można go wysłać administracji wspólnoty, na przykład jeżeli kupujemy mieszkanie we wspólnocie mieszkaniowej, żeby pokazać administratorowi, że właśnie taki akt miał miejsce już dzisiaj. No i możemy go sobie mieć, żeby, żeby go mieć. E, możemy, możemy również wymagać e, uzyskania takiego dokumentu, jeżeli w naszym imieniu akt podpisuje pełnomocnik i chce, chcemy mieć pewność, że akt był podpisany. Możemy wymagać, żeby pełnomocnik taki dokument nam przedstawił jako sprawozdanie ze swojej działalności. Następnie e, nie wychodzimy z kopią aktu. Nie ma też takiego utartego zwyczaju wysyłania tekstu aktu przed podpisaniem stronom do przeczytania. Można o to poprosić, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby notariusz odmówił, jeżeli strona poprosi go o wysłanie wcześniej, udostępnienie wcześniej tekstu aktu, ale rzadko który notariusz robi to z własnej woli, po prostu jako część procedury. Także jeżeli chcemy przeczytać tekst aktu wcześniej, zwykle musimy o to poprosić. Cóż jeszcze? U notariuszy we Włoszech ogólnie bywa mniej formalnie i uroczyście niż w Polsce. Z taką, a, z takim komentarzem też się spotkałam i rzeczywiście chyba tak jest, ale szczególnie na południu Włoch, szczególnie na Sycylii widzę, że ogólnie wszystko jest tu mniej formalne i mniej uroczyste niż w Polsce. E, I zdarza się, że na przykład, co spotyka się naprawdę z degustowaniem ze strony rodaków, e, notariusz włoski dopiero kończy przygotowywanie aktu, pisanie aktu, uzupełnianie aktu w trakcie odczytywania. I to trwa niezmiernie długo, ponieważ jeszcze dyskutuje się, jeszcze się ustala, jeszcze się dopisuje, poprawia. To nie jest po prostu tak, że przychodzimy do notariusza, siadamy, odczytujemy, podpisujemy, wychodzimy. Nie. Często w trakcie aktu jest dużo dyskusji. Akt potrafi trwać no, Najszybsze akty trwają pół godziny, ale to są akty, gdzie notariusze czytają tak. Okej. Najczęściej to jest tak. Strona kupująca pani Paulina? Jest pani. Strona sprzedająca pan Giuseppe? Jest pan. Nieruchomość jest na tej ulicy tu, tu, tu? Okej. No to dobra. Proszę podpisać. Z takimi aktami się spotkałam, aczkolwiek rzadko. Najczęściej jednak są to akty, które są czytane dość powoli, jest dopytywane, dopisywane, poprawiane i tak dalej. Akt dwujęzyczny potrafi trwać cztery godziny. Nie żartuję, naprawdę. Potrafi tyle trwać. Typowo akt trwa włoskojęzyczny czy z pełnomocnictwem typowo trwa z godzinę, dwujęzyczny półtorej do dwóch. To jest tak typowo, ale naprawdę zdarzyły mi się akty czterogodzinne. No i zdarzyły się takie ekstrema dwudziestominutowe, ale to już naprawdę było ekstremum i rzadkość. E, cóż jeszcze? Możemy oczywiście wymagać od notariusza, żeby wytłumaczył niezrozumiałe dla nas zagadnienia. Możemy zadawać pytania. Jak najbardziej możemy zadawać pytania. Jeżeli korzystamy z usług tłumacza, to oczywiście możemy za pośrednictwem tłumacza zadawać te pytania, po to ten tłumacz tam jest. Przede wszystkim uczulam Was na to, żebyście podpisywali tylko jeżeli dokładnie rozumiecie, co jest podpisywane. I tyczy się to zarówno pełnomocnictw, jak i aktów notarialnych, żebyście wiedzieli, co się dzieje. I tutaj mm, moim zdaniem najlepszym wyborem jest naprawdę akt dwujęzyczny z udziałem tłumacza i to profesjonalnego tłumacza, e, który przetłumaczy całość tekstu na piśmie i akt będzie dwu, dwujęzycznie rejestrowany. Wtedy zostanie Wam kopia dwujęzyczna. Za każdym razem, kiedy będziecie uzyskiwali wypis tego aktu, on będzie w dwóch językach, więc również w przyszłości, kiedy na przykład Wasze dzieci będą dziedziczyć po Was tę nieruchomość, a niekoniecznie miały związek z Włochami, bo w ogóle nie miały pasji do cappuccino i aperola, którą mają rodzice na przykład. I po prostu we Włoszech nawet nie bywały, a tu nagle odziedziczyły sobie mieszkanie na Sycylii, które mama i tata kupili. Będą już mieli akt dwujęzyczny w języku, który będą rozumieli, czy to polskim, czy może angielskim. I to jest bezsprzecznie zaleta. I będziecie mieli tekst, kontrolę nad tekstem aktu i nad tym, co podpisujecie. I to jest moim zdaniem najlepsza, najlepsza opcja. Oczywiście jest to również opcja najdroższa. Niestety tłumaczowi trzeba zapłacić. Niestety, niestety trzeba mu zapłacić. E, niestety wielu notariuszy dolicza sobie dobre paręset euro za tę fatygę, jaką jest dla nich akt dwujęzyczny, ale korzystałabym tego, tak, z tego, korzyst-, tak jak korzystałabym z depozytu notarialnego do zapłaty. To są po prostu opcje dla Was bezpieczne. Ale oczywiście każdy wybierze, jak będzie wolał.
Uczulam Was tylko na to, żebyście wybierali świadomie i wiedzieli, co wybieracie i jakie macie dostępne opcje. Czy wyczerpałam temat? Nie wiem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach, odpowiem. Jeżeli pytań będzie dużo, nagram jeszcze jeden film na ten temat. Zastanawiam się nad filmem nad, o przebiegu samego aktu notarialnego, bo być może mogłabym powiedzieć na ten temat więcej. Mm, dajcie znać, czy taki film byłby przydatny. Jeżeli ten jest przydatny i podobał Wam się, to proszę o kciuki w górę. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują tego kanału, kliknijcie subskrybuj, a jeżeli klikniecie dwa razy i pojawi się dzwoneczek, to dostaniecie powiadomienia o moich nowych filmach, a jako że nie publikuję bardzo regularnie, to takie powiadomienia mogą Wam się przydać. Wtedy nie umknie Wam żaden film nowy na tym kanale. Dodatkowo, jeszcze jedna sprawa. Jeżeli przymierzacie się do zakupu nieruchomości we Włoszech i nie wiecie, od czego zacząć i chcielibyście mieć to wszystko jakoś uporządkowane na piśmie, po kolei, jak to zrobić, od czego zacząć, na co zwrócić uwagę, to przypominam, że jest również e-book, którego można kupić. E-book, który można kupić na stronie w w w kropka twój dom we włoszech kropka p l. Link do tego też jest na dole. To jest e-book, którego napisałam wspólnie z Anią i Marcinem z kanału Wędrowne Motyle, którzy kupili swój wymarzony dom we Włoszech i podzielili się swoją historią, ja podzieliłam się moim doświadczeniem i wiedzą i z tego powstał długi i bardzo, bardzo merytoryczny e-book, do którego zakupu zachęcam, jeżeli chcecie mieć to wszystko na piśmie. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten film wniósł trochę więcej wiedzy i rozjaśnił niektóre Wasze wątpliwości. Trzymajcie się. Cześć!